Siemanko, witam was w kolejnym filmie na tym kanale, jestem Wiktor w kolejnym e, VicJ Vlogu i dzisiaj jeździmy. Widzieliście moją piękną trzysta sześćdziesiąt. To był najnowszy trik, który nie zawsze wychodzi. Jednak teraz bym powiedział, że chyba już znam na niego receptę. Ale tutaj teraz, po tej mojej wypowiedzi wyświetli wam się mój najlepszy w historii przejazd na VicJ Bike Park, także oglądajcie. Red course ready. Yeah. Blue course ready. Yeah. Attention. Tu, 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 tu. No. Słuchajcie. Przyznam się, że trójka mi nie wychodzi, ale może to zacznie wychodzić na dwóch kółkach. Może jeszcze nie dzisiaj, ale na pewno kiedyś. Musisz, musisz. Dawaj, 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 lecisz, lecisz, lecisz. Brawo! Przybij. Przybij. Tak jest. Co powiesz?
E, tak jak zawsze dobrze było.
Tak jest. Pieczara, największy stolik, na jakim skakał z bomby. No zobaczymy, co to będzie. Aj, prawie się udało, prawie się udało. Troszeczkę clean, ale jak na pierwszy raz to dobrze. <laughs> Próba numer dwa. No, prawie że. Jak za drugim razem to chyba lepiej, nie? O, clean! Ale no, no. <laughs> Słuchajcie, ostatni film dirtowego bubu mnie zainspirował. Z racji tego, że moim ulubionym trikiem to chyba jest ten nieszczęsny no foot. Na Bonerze jeszcze nie umiem za bardzo trików. To nie zrobimy nic, ale na drugiej będzie no foot, a na trzeciej no foot do no foota. Tak jest.
<laughs> Jakie jaja.
Dobra, jedziemy stolik A i stolik C. I tamtą hopę przed nami. Tam daleko. No i piknie.
A. No i na koniec próba, może nie najporządniejszego, ale porządnego bangera. Ale prawie że. Prawie że. Podsumowanie, bo nie lubią ludzie, jak gadamy. No, dobrze. A teraz ja. Słuchajcie, ja się napiję wody. Bardzo szybko. Bardzo szybko, słuchajcie. Muszynianka. Nie płacą mi za reklamę. Pijcie wodę. Nawadniamy się. Wakacje się zbliżają. Na razie. Cześć.